Na punkcie wrestlingu ma prawdziwego bzika. Przestraszy nawet nieustraszonych zapaśników. A wszystko w najnowszym filmie pełnometrażowym. Przerażająca bestia zagraża WrestleManii i jej wspaniałym zapaśnikom. John Cena, Nie widzisz mnie! Triple H, Kane, The Miz, Brodus Clay, Santino, Sin Cara, AJ Lee i Mr. McMahon.
Witajcie na WrestleManii!
Dołącz do Super Psa i znokautuj straszną bestię. Scooby-Doo WrestleMania. Tajemnica Ringu. Tylko na DVD już w kwietniu. Zobacz też inne upiorne przygody Scooby-Doo.
Scooby-Doo! Scooby-Doo! Scooby-Doo!